Prace nad tym projektem rozpoczęły się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy przeglądając popularny portal społecznościowy zobaczyłem, jak nasz rówieśnik z roku potrzebuje pieniędzy na, na nową protezę. Podłączamy tę protezę do człowieka przy pomocy elektrod elektromiograficznych. Z pomocą tych elektrod odczytujemy z człowieka jego sygnały mięśniowe. Te sygnały przy pomocy naszego autorskiego algorytmu dodatkowo przetwarzamy, przez co proteza jest w stanie poruszać się do przodu i do tyłu. Może się zdarzyć, że przy sztywnej protezie, które na co dzień są sprzedawane i oferowane przez zakłady protetyczne, wykrzywieniu ulegnie albo staw kolanowy, albo staw biodrowy. My staramy się zapobiec, żeby do takiej sytuacji nie doszło, przez co właśnie proteza jest dodatkowo usprężynowiona i może się poruszać na boki. Dzięki temu projektowi udało nam się już